Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej konferencji zorganizowanej dzisiaj w tym miejscu akurat pod Urzędem Miasta ze względu na to, iż otrzymał nasz kolega kolejny pozytywny wyrok odnośnie nieudzielenia informacji przez Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej we Włocławku. Tu poproszę, w dzisiejszej konferencji udział bierze kolega Sławomir Bieńkowski, jak i moja skromna osoba Piotr Domżalski, prezes Stowarzyszenia Włocławek Ponad Podziałami. Teraz bym prosił o zabranie głosu kolegę Sławka.
Witam Państwa. Chciałem wrócić do tematu dosyć starego, a dokładniej do tematu udzielenia informacji publicznej przez M P E C. Przypomnę, że M P E C ma prezesa i wiceprezesa. Te osoby zarabiają od w przedziale między sto siedemdziesiąt a sto dziewięćdziesiąt tysięcy rocznie. I M P E C jako spółka miejska świadcząca usługi na rynku lokalnym bardzo intensywnie reklamuje się. Reklamuje się intensywnie, szczególnie zauważalnie w jednym medium, gdzie, no nie ukrywajmy, są pewne powiązania rodzinne między prezesem M P E C u a współwłaścicielem tego medium. Dlatego też w dwa tysiące dwunastym roku wystąpiłem do M P E C u z wnioskiem o udzielenie informacji publicznej na temat wydatków reklamowych M P E C u. I te wydatki reklamowe nie zostały mi udostępnione. Skierowałem sprawę do sądu, do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. W tej chwili piątego listopada zapadł szósty wyrok już, który anulował decyzję M P E C u odmawiającą dostępu do informacji publicznej. M P E C w swojej odmowie sugerował, że są to informacje przetworzone, czyli wymagające zrobi-, zrobienia zestawień. Potem sugerował, że jest przedsiębiorstwem o znaczeniu strategicznym, które no, co najmniej tak jak Wojsko Polskie musi strzec swoich tajemnic. Jak się okazało, sąd odrzucił, anulował wszystkie decyzje, które wyna-, wystawił M P E C w ciągu ostatnich dwóch lat. Dlaczego jest to ważne dla mieszkańców? Dlatego, że to świadczy, znaczy przede wszystkim powiedziałbym o źródłach finansowania. Za te wszystkie procesy ja płacę jako osoba prywatna z własnej kieszeni. Przyznaję, że no, są to dosyć duże pieniądze jak na moje dochody. A spółka miejska broni się za pieniądze miejskie, czyli wynajęła adwokata. W poprzednich sprawach był to pan Górski i ten adwokat za pieniądze spółki broni dostępu przez obywateli do informacji, które powinny być jawne. Bo po pierwsze bezsensowne jest, żeby spółka miejska, która ma zamknięty rynek odbiorców, reklamowała się w mediach, a tym bardziej, że zdarzały się reklamy, które były emitowane poza rejonem zasięgu usług, które M P E C świadczy. Pamiętam taką wypowiedź pana wiceprezesa Pawlaka, który mniej więcej powiedział w tym stylu, że M P E C reklamuje się na terenie Rypina czy Radziejowa, dlatego że Klienci, którzy korzystają, korzystają z usług M P E C u, mieszkają w Radziejowie. No jest to całkowity absurd. Sąd kolejny raz, tak jak już powtórzę, szósty raz, uznał, że blokowanie dostępu do informacji publicznej przez M P E C jest niezgodne z prawem. I te sześć spraw w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym M P E C przegrał. No, myślę, że te, te przegrane sprawy powinny być przede wszystkim koszty, które ponosi M P E C na ochronę interesów, ochronę danych, które, które uważa za tajne, powinny te wyroki spowodować, że w końcu mieszkańcy dowiedzą się, ile spółka miejska wydaje pieniędzy na reklamę. I my nie mówimy tylko o M P E C u, bo to jest jeden z przykładów. Mówimy także o Saniko, mówimy o M P W I K, mówimy o innych spółkach miejskich, które w skali roku, gdy policzycie wszystkie, wydają dziesiątki tysięcy złotych na reklamowanie się w mediach. Nie wiem, czy te dane, które uzyskam, będą, wskażą na pewną korelację, czy te wydatki reklamowe na przykład nie zwiększają się wtedy, kiedy zbliżają się kampanie reklamowe, czy firmy, które obsługują e, kampanie medialne spółki miejskiej na przykład także obsługują kampanie e, wyborcze niektórych kandydatów. No niestety bez tych danych, które no, spółka nadal blokuje, e, nie możemy tego stwierdzić. To też się komponuje z, ze sprawą, która dotyczy prezydenta Pałuckiego i dlatego też ta konferencja jest przed Urzędem Miasta. Dlatego, że to prezydent Pałucki jest jednoosobowym organem nadzorczym nad spółką miejską i to on decyduje o tym, e, kto jest prezesem, a także jaką politykę, czy medialną, czy politykę związaną z kosztami mediów stosuje w, w danym mieście. A jak wiemy, opłaty za media, czy M P E C u, czy M P W I K, czy za wszelkie media, świad-, znaczy wszelkie usługi świadczone dla mieszkańców we Włocławku są jednymi z najwyższych w regionie. Prezydent Pałucki także całkowicie ignoruje zapisy K P A, czyli Kodeksu Postępowania Administracyjnego, dlatego że na przykład na pisma Stowarzyszenia Włocławek Ponad Podziałami nie odpowiada w terminach. Odpowiadał po paru miesiącach, wymijająco. Z tym się już spotkałem wcześniej i przy odpowiedziach na interpelacje, gdzie na przykład wprost zadane pytanie nie uzyskiwało odpowiedzi żadnej ze strony prezydenta. Takie, ten przykład idzie od góry, od prezydenta. Te pieniądze wydawane przez spółki miejskie na reklamy są pieniędzmi marnotrawionymi, e, dlatego że spółka miejska nie musi się reklamować, nie ma takiej potrzeby. E, nikt mi nie, nie przekona, że M P E C ciepłą wodę będzie w baniakach woził do Radziejowa czy do Rypina, bo jest to niemożliwe po prostu. E, a pieniądze, które wydaje na reklamę i na obsługę reklamy, a przypomnijmy, że M P E C swego czasu miał jeszcze, z tego co wiem, dział marketingu, czyli jest to w ogóle całkowicie absurd, to są pieniądze, które mieszkańcy płacą w rachunkach za media. Dla przypomnienia, rachunki na przykład za ogrzewanie na osiedlu Zazamcze są o wiele niższe niż rachunki, które za podobną usługę wystawia M P E C, czyli można dostarczać mieszkańcom tańsze media, Jeżeli się gospodarnie zarządza funduszami, ale nie widziałem reklamy ciepłowni Zazamcze w mediach lokalnych, no, więc wydaje mi się, że jeżeli ciepłownia Zazamcze potrafi zagwarantować niższe ceny usług, a jednocześnie nie, nie ma potrzeby jej reklamowania, jest to ewidentny przykład, że reklama M P C U jest niepotrzebna. E, tak jak na początku wspomniałem, dwóch wiceprezesów, jeden za sto dziewięćdziesiąt tysięcy rocznie, drugi za sto siedemdziesiąt tysięcy rocznie e, i ignorowanie całkowicie prawa polskiego, czyli nieudostępnianie informacji publicznej, nieudostępnianie informacji na temat reklamy, a także z drugim wnioskiem nieudostępnianie informacji na temat remontu ulicy Zamczej, który był wykonany mniej więcej dwa lata temu w ramach rewitalizacji Śródmieścia. I przypomnę, że po mniej więcej dwóch miesiącach od zakończenia prac ulice zostały rozkute, świeżo zrobione, zapłacone przez miasto. Została zerwana nawierzchnia, dlatego że M P E C zapomniał położyć w tym, tym miejscu instalację ciepłowniczą, między innymi zasilającą Pałac Biskupi, z tego co mi wiadomo. I jak się okazuje, ostatnio pewne elementy na ulicy Zamczej zaczynają się zapadać tej jezdni, czyli jednak ten wejście z pracami na zakończony etap rewitalizacji Śródmieścia spowodowało uszkodzenie tej nawierzchni w jakimś stopniu. Zostało zapłacone to powtórnie, dlatego że to, co zostało zrobione, z tego co pamiętam, w marcu czy w kwietniu, w czerwcu M P E C rozkuł, rozkopał, zrobił od nowa, była to podwójnie zapłacona praca. Może tu kolega jeszcze doda informacje na temat wymiany korespondencji z panem prezydentem.
Nawiąz- no właśnie. Nawiązując do wypowiedzi tu wcześniejszych, chciałbym powiedzieć, że Stowarzyszenie Włocławek Ponad Podziałami dwudziestego szóstego czerwca bieżącego roku złożyło wniosek do pana prezydenta o to, aby zastanowił się nad obniżeniem prezesom spółek miejskich wynagrodzenia o pięćdziesiąt procent. W dniu piątego listopada, to znaczy niedawno, otrzymałem w kolejnym piśmie adresowanym, nadanym w dniu trzydziestego października, pan prezydent, odpowiadając na wniosek odnośnie strefy płatnego parkowania, nadmienia nam, iż w nawiązaniu do wniosku w sprawie wynagrodzeń zarządów spółek miejskich wyjaśniam, że zgodnie z ustawą z dnia trzeciego marca dwutysięcznego roku o wynagrodzeniu osób kierujących niektórymi podmiotami prawnymi maksymalna wysokość miesięcznego wynagrodzenia prezesa zarządu jednoosobowej spółki prawa handlowego utworzonej przez jednostkę samorządu terytorialnego nie może przekroczyć sześciokrotności przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia. Tą odpowiedź dostaliśmy dopiero piątego listopada, proszę Państwa. Od dwudziestego szóstego czerwca pan prezydent nas ignorował doty- odnośnie naszego złożonego naszego wniosku dotyczącego obniżenia prezesom spółek o pięćdziesiąt procent wynagrodzenia. Chcielibyśmy również powiedzieć panu prezydentowi, że my znamy prawo i my wiemy, że prezesi spółek miejskich we Włocławku zarabiają zgodnie z ustawą kominową tak zwaną, ale my Pytamy się dalej pana prezydenta, czy jest to w porządku, aby oszczędności rozpoczynać od najniższej strefy, to znaczy od pracowników i od obywateli, a nie od samej góry, to znaczy od prezesów spółek. Dlatego złożymy kolejny wniosek do pana prezydenta o to, aby rozważył taką możliwość. Chociaż ja jestem optymistą i mam nadzieję, że po wyborach będzie to nowy pre- prezydent i nowemu prezydentowi taki wniosek też przedstawimy.
Jeżeli mógłbym jeszcze dodać jedną e, rzecz, inicjatywa Włocławka Ponad e, Podziałami była taka, aby powstał no, prężnie działający dla mieszkańców Instytut Pomocy Prawnej, bezpłatnej. E, Ten mój przykład walki ze spółki, spółką miejską jest przykładem e, walki normalnego obywatela z systemem prawnym z o wiele silniejszym przeciwnikiem. E, Bezpłatna pomoc prawna może być potrzebna także normalnemu mieszkańcowi tego miasta, który na przykład ma problem jakiś prawny ze spółką i mając, no, powiedzmy znikomą wiedzę z zakresu prawa, a także powiedzmy ograniczone możliwości finansowe przede wszystkim, nie ma szans z tą spółką wygrać, dlatego że tak jak wspomniałem wcześniej, sprawy, które ja prowadzę przeciwko M P C-owi, M P C-owi w sprawie ujawnienia informacji publicznej, to są sprawy, za które płacę z prywatnej kieszeni. Nikt mi do tego nie dokłada, nie, miasto nie finansuje mi żadnego adwokata, radcy prawnego, nikogo, a M P C broni się, czy Urząd Miasta broni się za pieniądze przede wszystkim miejskie. Powstanie takiego Instytutu Pomocy Prawnej, co jest w programie Włocławka Ponad Podziałami, pomogłoby właśnie w takiej walce normalnego obywatela z systemem, znaczy z molochem, jakim jest biurokracja w Polsce i samowolką, którą uprawia na przykład prezes M P C U, dlatego że łamie prawo. To zostało udowodnione sześcioma wyrokami i myślę, że w najbliższym czasie powinien te informacje udzielić, jakie są wydatki reklamowe przede wszystkim na wy-, znaczy realizowane przez spółkę miejską. Nie,
I na pewno to damy do publicznej wiadomości.
no, taki jest cel, żeby te wszystkie informacje pojawiły się, e, z, patrząc, obserwując, gdzie te reklamy się pojawiają, na jakim terenie. Myślę, że to będzie bardzo przykre zaskoczenie dla mieszkańców, jak dziesiątki tysięcy złotych są topione w wydatkach, które nie są potrzebne.